Witam wszystkich na kolejnym treningu e, z ekipą Krav Maga Crew Warsaw. E, Dzisiejszy temat to są łokcie. E, Uderzenia łokciami w samoobronie i walce. E, Przepracujemy sobie po kolei e, wszystkie łokcie, których używamy w Krav Maga. Skupimy się na ataku, nie będziemy dziś się zajmować blokowaniem ciosów czy obroną łokciami, tylko i wyłącznie na atakach. Będziecie mieli taki zbiór, taką ściągę, jeśli chodzi o łokcie w Krav Maga. Będziecie mogli sobie wszystko po kolei przećwiczyć, każdy łokieć, każdy kierunek, a później wplatać to w swoje treningi, w walkę z cieniem, w pracę na worku, więc będzie, będzie co robić. Łokieć to jest potężna broń, bardzo skuteczna, wykorzystywana przez wiele sportów, systemów walki i samoobrony. My skupimy się na takiej bazie, jeśli chodzi o Krav Maga i też o specyficznym wykorzystywaniu w różne kierunki uderzania łokciem. Tak? Coś, czego nie ma w innych systemach, czy na pewno nie ma w sportach walki. Tak? E, dlatego, że sporty walki zakładają walkę tylko i wyłącznie frontalnie, naprzeciw siebie, nie ma nikogo za nami, nie ma nikogo z boku, e, więc, e, więc jest, jest to trochę inne podejście. E, ok, zaczynamy. Potrzebujecie na dzisiaj tylko trochę przestrzeni. E, do roboty. Okay. Zaczniemy z pozycji półpasywnej. Nogi ustawcie równolegle, łokcie przy ciele, dłoń skierowana do przeciwnika, broda lekko obniżona, ok? To jest pozycja, powiedzmy sobie, negocjacyjna w e, samoobronie. Może być ona zmodyfikowana o e, pozycję wykroczno-zakroczną, ale generalnie zaczniemy sobie od tej pozycji, a później przejdziemy do pozycji walki czy pozycji wykroczno-zakrocznej, tak? Na razie zaczynamy z tej pozycji. E, pierwszy łokieć, łokieć w poziomie. Kilka razy pokażę. Ok. Jak uderzamy? Dociskam dłoń do barku, jak najmniejsza odległość pomiędzy dłonią a barkiem. Skręcam ciało, wyrzucam ramię do przodu, uderzam, mijając linię środkową ciała i ściągam e, ciało i łokieć do gardy. E, pamiętajcie, że zawsze uderzając, myślę o fazie powrotu. Nie ma nigdy takiego biletu w jedną stronę i tu zostaje. Uderzając, nie tylko się skręcam, lekko wyrzucam ramię do przodu. Możecie prowadzić ramię w ten sposób, możecie zamknąć pięść, możecie mieć otwartą. Chodzi o to, żeby eksponować kość, czyli nie ramię do siebie, dłoń, a w ten sposób. Ok? Czyli mamy łokieć w poziomie, jeszcze raz pokazuję. Skręt, raz, uderzyłem, wydech, skręciłem ciało od stopy do barku, patrzę przed siebie, druga ręka wysoko w gardzie. Ona chroni głowę. Okay? Częstym błędem jest, że ta ręka nam gdzieś opada. Jesteśmy w bliskim dystansie, łokieć to broń bliskiego dystansu. Hop, hop, hop. Pracujemy w poziomie. Drugi kierunek ataku to jest łokieć w pionie, czyli bardzo bliski dystans, ktoś do nas podchodzi. E, możemy zapracować sobie z dołu. Ta sama zasada, dłoń jak najbliżej barku. Skręcam ciało, wrzucam ramię do środka, ręką jakbym chciał zaczesać sobie włosy. Hop, druga ręka w gardzie, patrzę przed siebie i wracam. Ok? Raz, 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 raz. Ok? Czyli mamy poziom, pion, pion, poziom. Ok? Ostatnia rzecz w tej części, już będziecie mogli sobie przećwiczyć najpierw pojedyncze kierunki ataku. To są kombinacje. Najprostszą kombinacją mamy: zaczynam w pionie, uderzyłem, kończę w poziomie. Zaczynam w pionie, kończę w poziomie, tak? I stoimy. Raz, raz. I luz, i powrót. Raz, raz. I powrót. Ok? Przećwiczcie sobie pojedyncze łokcie z pozycji bez ruchu na nogach. Pojedyncze łokcie, jak i kombinacje pionowo. Podbijam brodę, kończę w poziomie. Do roboty. Dobrze, przechodzimy dalej. Skoordynujemy to teraz z pracą nóg. E, I dwa drille koordynacyjne na e, połączenie ręka-noga. Zaczniemy z tej samej pozycji i skupimy się na łokciu w poziomie. Natomiast dodamy w pierwszej rundzie, zróbcie sobie minutę, wyjście prawy łokieć z prawą nogą na śródstopie palca. Czyli tak to wygląda. S, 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 S. Ok? I pracujemy sobie na śródstopie palce, tak żebyście widzieli. Hop. Nie na całą stopę, nie przenoszę ciężaru ciała do przodu. Hop i wracam. Minuta. A następny drill. Wyjście po przekątnej, czyli będę wychodził raz do lewej, raz do prawej pozycji walki. Czyli stoję sobie w pozycji półpasywnej i wracam.
I wracam. Ok. Też wychodzę na, obciążam śródstopie palce, nie staję napięcie, uderzam, odpycham się i wracam. Hop, uderzam, wychodzę do pozycji i wracam. Pracujemy po minucie. Ostatnia rzecz na ten moment z pozycji półpasywnej to jest w miejscu, zaczynamy łokieć w poziomie. Wychodzę teraz, lewa noga, czyli po przekątnej i uderzam prawy łokieć. Okay? To już jest bardziej takie e, realne zastosowanie, gdzie ktoś podszedł blisko, uderzyłem od dołu, podbiłem głowę, lekko się cofa, wychodzę nogą, żeby trafić, skrócić dystans. Oczywiście dalej mogę rozwijać, mogę zejść do strefy martwej, mogę uciekać. Czyli jeszcze raz co pracujecie sobie, po trzydzieści sekund na stronę, czterdzieści pięć sekund ile chcecie. W miejscu raz, raz. Raz, raz. Na dwie strony oczywiście. Lewa podbiła. Wychodzę. Lewą nogą, prawy łokieć, wracam. Prawa podbiła. Ręka już jest wysoko w gardzie, wychodzę prawą nogą. Lewy łokieć, wracam. Ok? Ostatni raz. I wracam. Do roboty. Przechodzimy do pozycji wykroczno-zakrocznej. Możemy zmienić, zacząć znowu od pozycji dłoni i ramion jako pozycja samoobrony, ale możemy przejść też do pozycji walki. Łokcie są w środku, dłonie lekko otwarte, nie zaciskamy pięści, nie zaciskamy, zamykamy bazowo pozycji, tak? Pozycja się zmienia w zależności od dystansu. My wyjściowo zacznijmy sobie tu, dłonie półotwarte, żebym mógł zbijać, cios ewentualnie chwycić e, za ubranie, więc nie zamykamy od razu w ten sposób pozycji. Czyli mamy pozycję walki, łokcie są w środku i pracujemy sobie w miejscu. Raz w poziomie, czyli to, co było w pozycji półpasywnej, pionie, czyli jest dokładnie ta sama zasada pracy, skręt ciała, te same kierunki e, płaszczyzny uderzania, poziom, pion i przećwiczcie sobie, poróbcie sobie minutę wszystkie uderzenia, a następnie wejdźcie w pozycję walki, stańcie sobie i zapracujcie. Lewy, Podbija, prawy kończy. Prawy podbija, lewy kończy. Raz, raz. Raz, raz. Popracujcie sobie na powietrze, tylko że w pozycji walki, czy też w pozycji wykroczno-zakrocznej. Jedziemy. Łokieć to jest broń bliskiego dystansu. Żeby jej użyć, musimy skrócić ten dystans, chyba że zrobił to przeciwnik. Wtedy uderzymy w miejscu. Natomiast jeśli my atakujemy, najczęściej musimy zrobić krok. I teraz yy, to, co często na zajęciach widzę, sprawia sporo kłopotów, yy, czyli będzie to połączenie pracy nóg i uderzenia łokciem. Zaczniemy od prawego łokcia, czyli yy, czy też yy, ręki dominującej. Jeżeli jest, jesteście leworęczni, to oczywiście stoicie w tej pozycji walki. Mamy cykl kroku raz, dwa. Tak? To wszyscy powinni znać, czyli podejście, odpycham się z palców tylnej nogi, na śródstopie, dostawiam, jestem w tej samej pozycji po kroku. I teraz dostawiając tylną nogę, do, uderzamy łokieć. Czyli mamy pozycja, raz i kroczek w tył. Raz i kroczek w tył. Okay, mam nadzieję, że widzicie dokładnie moje e, nogi. Jeszcze raz. Raz. Wracam. Kroczek w tył. Raz. Kroczek w tył. Ok. I przedni łokieć, który jest trudniejszy zdecydowanie. Najpierw pokazuję. Kroczek. Raz. I odchodzę. Raz. I odchodzę. Podchodzę, dostawiając nogę, uderzam, ale ciężar ciała zostaje z tyłu. Przy, przy tym lewym łokciu uważajcie, żebyście nie kończyli wychyleni do przodu. W ten sposób może pokażę, to jest błąd. Tu. Ok, ciężko będzie stąd wrócić. Dostawiam. Raz. Odchodzę. Raz. Odchodzę. Ok. Ćwiczymy. Minuta pracy na lewy, minuta pracy na prawy łokieć z krokiem do przodu. Przechodzimy dalej. To, co mówiłem na we wstępie, e, Krav Maga e, to jest charakterystyczny system samoobrony, w którym przeciwnik może się znaleźć z każdej strony, z boku i z tyłu. E, to wyróżnia e, bardzo mocno od sportów walki, gdzie ta walka jest zdefiniowana jeden na jeden. Wrócimy na chwilę do pozycji półpasywnej i zapracujemy sobie łokciami w różnych kierunkach. Najpierw pokażę kierunek w poziomie bok i tył, czyli najbardziej bazowy. Z tej pozycji najpierw mamy bok, zasada będzie taka sama, dłoń dociśnięta do barku. Raz.
S. Ok. S. Lekko wychylam się na nogę bliższą przeciwnikowi. Oczywiście wariantem będzie, jeżeli ktoś jest bardzo blisko, że ten ciężar ciała odsunę. Ok, też uderzę w bok, ale odsuwając, robiąc sobie przestrzeń na to uderzenie. Wy skupcie się na tej bazowej wersji, czyli lekkie wychylenie w stronę przeciwnika, żeby była siła. Patrzę, gdzie uderzam, druga ręka w gardzie i wracam. Ok? Mamy bok. Eee, I pracujemy sobie jeszcze, pokażę z różnych stron. S. S. Bardzo ważne jest przy tym uderzeniu, zwróćcie uwagę, w boku będzie to widać, żeby nie robić zamachu. Jeżeli zrobię w ten sposób zamach, ktoś jest blisko, wystarczy, że zablokuje mi tu rękę i już oddaję plecy. Kosztem siły w samoobronie chcemy e, uzyskać zaskoczenie, czyli to pierwsze uderzenie nawet niech będzie lżejsze, ale niech ono trafi bezpośrednio i później będziemy kontynuować atak. Ok? Czyli bez zamachu, z tej strony bez zamachu, odciągania ręki, prosto w cel. Ok, to jest łokieć w bok do przećwiczenia za chwilę, ale od razu dodajemy łokieć w tył w tej samej płaszczyźnie. Pokażę najpierw może w, stojąc frontem do Was. Patrzę za barkiem, za, e, za ramieniem, dociskam dłoń do barku tak samo, lekko obniżam środek ciężkości, broda nisko i pełnym skrętem też tą częścią łokcia uderzam w tył. Druga ręka w gardzie. Ok, pokazuję. I do Was. Ok. Stajecie. Minuta takiej pracy, bok, tył, nic dalej, zostajemy w tej samej pozycji. Zaraz e, przejdziemy dalej. Dodajemy pracę nóg, czyli zobaczcie. Teraz za każdym razem, <clears throat> jak uderzymy łokieć kierunkowy, odwrócimy się do pozycji walki, czyli tej wykroczno-zakrocznej pozycji. Czyli uderzyłem w bok, teraz przestawiam nogę, wychodzę do pozycji. Przez chwilę będę w odwrotnej, z prawą nogą z przodu. Okay? Druga strona. Uderzyłem łokieć, przestawiam nogę i jestem w pozycji. Okay? Do Was. S. Hop. Przestawiam nogę i jestem w pozycji. Hop. Jestem w pozycji tak, żeby móc dalej atakować. Ok? To samo w tył.
Uderzyłem, przestawiam nogę, robię kroczek, obracam się do pozycji walki. Ok? Hop. Pozycja. Hop. Uderzyłem. Hop. Odwracam się do stabilnej, dobrej pozycji walki. Ok? Wszystkie kierunki chciałbym, żebyście teraz przećwiczyli, ale po uderzeniu przestawiam nogi do pozycji. Za każdym razem macie przyjąć stabilną, dobrą pozycję, tak żeby dalej móc zacząć atakować. Jedziemy. Teraz e, kolejne uderzenia łokciem, e, które też można zastosować i wplatać w, w swoją walkę z, z cieniem. One są sytuacyjne. Jeśli chodzi o bok, to najczęściej będę miał ręce opuszczone, tak? E, żeby te, tego łokcia użyć. E, mogę wszystkie techniki ćwiczyć z tej pozycji z ramionami tu, czy też stojąc w realnej <laughs> sytuacji i mam telefon w ręku, ale mogę mieć też ręce opuszczone. Szczególnie z tej pozycji łokieć pionowo do góry wyciągam, e, uderzam i stąd być może poprawię łokciem w bok, tak? Czyli mamy taką prostą rzecz, ciągnę ramię blisko, blisko siebie, nigdzie tam daleko, hop, tu ręka czy tu, to jest nieistotne. Raz. Ok, to jest jako dodatek. I z tyłu, szczególnie ważne, kiedy na przykład ktoś oprze rękę na moim barku, nie mam jak uderzyć w ten sposób, są dwa uderzenia, które możemy wykorzystać. Możecie znowu zaczynać z tej pozycji albo z tej. Łokieć prowadzimy blisko ciała. Uderzamy na żebra, na niską strefę. Ok. Tyłem do Was, będzie najlepiej widać. Ok. Łokcia nie odwodzę szeroko, on idzie blisko. Hop. I yy, bardzo podobny, kierujemy też do tyłu na, na twarz, na brodę. Najczęściej one będą w kombinacji, czyli raz, raz. Ok. Czyli na przykład nie mogę tą stroną, pójdę w centrum. Ok. Teraz popracujcie sobie taką kombinację na doskonalenie tych dwóch łokci w tył. Uderzam nisko na dolną strefę. Raz. Wracam lekko ręką. Dwa. Uderzam w tył, zatem mogę przejść do pozycji walki. Tak? Czyli jeszcze raz. Niska strefa, żebra, lekko wracam. Czy w ten sposób, czy w ten sposób, łokieć drugi w tył. Odwracam się do pozycji. Tak?
Czyli patrzę, raz, raz, odwracam do pozycji. Ok, przećwiczcie również te łokcie. Szybka zbiórka tego, co było. E, pozycja półpasywna, czyli jeżeli jestem świadom, ktoś stoi przy, naprzeciw mnie, ręce zawsze wyżej niż agresor. E, ale mogę też ćwiczyć sobie, jeżeli ćwiczę kierunkowe łokcie, gdzie ręce mam zupełnie opuszczone, prawda, wręcz w kieszeni. I stąd muszę zacząć działać, więc tak samo możecie sobie to ćwiczyć, ale to ćwiczymy tylko kierunkowe łokcie. Rzadziej ćwiczcie w tej pozycji, jeśli chodzi o front, dlatego że zawsze chcemy, żebyście byli gotowi. Czyli zawsze jak tylko coś się dzieje, jest taka pozycja negocjacyjna, ale ja z tej pozycji mogę się bronić i atakować. Czyli mieliśmy łokieć w poziomie, pionie, kombinację, wyjście do pozycji jednej, drugiej, e, ta sama noga, łokieć w bok, łokieć w bok, sytuacyjny łokieć w bok, bazowo łokieć w tył, łokieć w tył, łokieć, niska strefa, żebra, łokieć wąsko pionowo na brodę. Ok. Pozycja walki. Również mieliśmy podstawowe kombinacje i podejście z jednym łokciem bądź podejście z drugim. Teraz dwa drille koordynacyjne i dwa drille doskonalące to, co zrobiliśmy dzisiaj. Pierwsza, walka z cieniem w pozycji walki najpierw. Eee, trzysta sześćdziesiąt stopni, same łokcie. Czyli to, co macie do dyspozycji, to jest tak naprawdę to, co było dzisiaj na treningu. Tak? <clears throat> Ponieważ było poruszanie się, oczywiście poruszanie się wielokierunkowe teraz dodajemy. Dodajemy sobie pracę łokciem w przód, kombinację. Co jakiś czas wyobrażam sobie, że pojawia się kolejny przeciwnik, jest z boku. Uderzam łokieć kierunkowy na przykład z boku bądź w tył, przestawiam nogę, to też było, do pozycji i pracuję w tą stronę. Wyobrażam sobie, hop, odwracam się i pracuję w tą stronę. Ok? Na chwilę zmieniłem pozycję i pracuję dalej. Czyli chodzę sobie, chodzę, raz, raz, chodzę, pracuję dalej. Hop. I znów poruszam się, chodzę, łokieć, kombinacje, coś się dzieje, patrzę, uderzam w tył, odwracam i działam dalej. Czyli to jest pierwszy drill. Minuta takiej pracy trzysta sześćdziesiąt stopni. Eee, ze zmianą kierunku, z tą techniką kierunkową, czyli łokieć przód, bok, tył.
I kolejny drill, charakterystyczny bardzo dla Krav Maga, dla samoobrony. Wychodzimy do pozycji zupełnie nieprzygotowanej i teraz możecie sobie maszerować, możecie sobie na początku stanąć jak chcecie, ale wyobrażacie sobie jakąś sytuację. Na przykład wyobrażam sobie, że ktoś się pojawia z tyłu, patrzę, uderzam łokieć kierunkowy, odwracam się i w tą stronę też zapracuję ze dwa trzy łokcie. Tylko na łokciach się możecie skupić w tym ćwiczeniu. Oczywiście mogą być to wszystkie inne ataki, ale dzisiaj doskonaląc sobie łokcie, <clears throat> warto się na tym tylko skupić. I znowu chodzę sobie, wyobrażam sobie, że coś się dzieje, hop, ktoś podchodzi do mnie, jest blisko, zaczynam z pozycji nieprzygotowanej, uderzam w bok, hop, hop, hop. Chwila rozwinięcia, odejście, skanowanie i luz. Skanowanie, czyli patrzę w lewo, w prawo, kontroluję otoczenie, pamiętajcie o tym. Ok? Czyli mamy znowu, maszeruję sobie, idę, wyobrażam sobie sytuację, raz, raz, hop, raz, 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 uderzyłem, odchodzę, patrzę w lewo, w prawo, e, co się dzieje i znów przechodzę sobie do rozluźnienia i luzu. Do roboty. Popracujcie sobie teraz. Pierwsza walka z cieniem, czyli zdefiniowana pozycja walki, przód, bok, tył, odwracam i pracuję. E, I w pozycji nieprzygotowanej, pozycji samoobrony, bądź z marszu nawet, hop, zaczynamy i coś działamy. Do roboty. E, dzięki za dzisiaj, za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że Wam się przyda wszystko to, co sobie e, dzisiaj przepracowaliśmy, e, że Wam poukładało też w głowie e, techniki, e, kiedy użyć, jak używamy łokci w Krav Maga. E, oczywiście dzisiaj zajęliśmy się bazą, jakby takim słowem e, komentarza jeszcze ostatnim. E, oprócz, oprócz płaszczyzny poziom i pion, oczywiście są płaszczyzny przekątne, tak? Natomiast znowu to nie jest poziom e, basic, początkujący, to dopiero później sobie wprowadzamy. Również nie mówimy dzisiaj o uderzaniu w parterze bądź o osobie, która jest przy ustabilizowana na przykład o ścianę, bo wtedy te łokcie też trochę inaczej uderzamy. Czy jak trzymamy za kark, to też jest troszkę inaczej, inny sposób uderzania. Jest on bardziej w przód, bardziej przed ramieniem, łokciem niż bazowo, tak jak dziś przepracowaliśmy. Ale nie wszystko na jednym treningu. Skupcie się na tym, o czym była mowa dzisiaj. Poukładajcie sobie w głowie, potrenujcie, wplatajcie we wszystkie inne treningi, <clears throat> również siłowe. Można sobie to urozmaicać, budować takie dowolne workouty albo przepracować to, co było dokładnie dzisiaj i, i trochę pobawić się tym i poukładać sobie w głowie. Dzięki bardzo, do zobaczenia, hej!